Cześć, witam drodzy widzowie, to Stray tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Witam was w kolejnym odcinku Don't Starve Together. Czytałem w komentarzach, że ominąłem jedno ważne miejsce, więc w dzisiejszym odcinku postaram się do niego udać. I zrobić inne rzeczy, które by się raczej przydały, jak prestidigigator. Prestidigigator. Które jąkam. Ale postaram się to zrobić. Chyba słyszałem wilki. A to niedobrze. Ale damy radę. Okej, jest tutaj coś faktycznie. I chyba powinien być blisko. Zobaczę na mapę. Tak, jest, tylko musiałbym zrobić tratwę. A, chyba bym potrzebował nawet drugiej tratwy. Okej. Szukam to miejsce i tyle. Rozłożę tutaj jakieś rzeczy na wszelki wypadek. Przydała mi się ta już zrobiona maszyna nauki ta. Będę miał dwie bazy. A to wydaje mi się być w miarę dobrym pomysłem. Powoli mi się kończą patyki, a to niedobrze, ale powinien dać radę ich trochę nazbierać w najbliższym czasie. Ale jeszcze chcę tutaj pozwiedzać trochę. Okej, kaktusa wezmę, bo może mi się przydać. Dużo nie zabiera. Okej, będę mógł to sprzedać króla świnia, to dobrze. Okej. Jakiś pająk tu jest. Kilka nawet. Staram się ubić teraz. Okej. O mój Boże, dużo tych pająków. Staram się zrobić tak, żeby wziąć kilka za sobą najwyżej. Powinny się ode mnie odczepić, raczej. Po krótkim czasie uciekania. A jak mi się uda z nich zrobić namiot, to dobrze będzie.
Nie podpaliło go to? No nie. Trudno. Noce i tak są w miarę krótkie, więc powinien dać radę. Okej. Upieczone mięso potwora. <laughs> Akurat wcześniej nie podpaliło, ale teraz musiało. Tak gra działa, I guess. Chodź. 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 Już się noc kończy. Pierwsza. Au. Lag. Jak widzieliście, to nie, nie była moja wina, że dostałem obrażenia. Więc trudno. A i tak da się przeżyć. Dużo do tego. Nie dziwi się, że to zwłoki są. O kurczę, trzeciopoziomowy kokon, z tego może być boss, z którym na razie nie chcę zadzierać. Dokładnie królowa pająków. Nie, nie ma żartów. Wiecie, to jest wormhole. Zobaczymy, dokąd prowadzi. Trochę mi sanity spadło. Z tego co widzę. Okej, gdzie jestem? O, fajne miejsce nawet. Bo dość blisko niektórych, które znam. A teraz potrzebuję pozbierać kwiatki, bo mam ten mało tego sanity. O, są jakieś świnie i są groby. O. Tutaj jest boss. To mówiłem wcześniej o tych kolumnach. Na razie pozbieram tylko dla, dla marmuru, bo marmur może mi się przydać. Tego nie warto zbierać. Kwiatki sobie wezmę. Ten boss to są e, figury szachowe. Tylko mroczne. I żeby się pojawili, trzeba ten, wszystkie te trzy, trzy kolumny przynieść i włożyć na odpowiednie miejsce w trakcie zaćmienia. O, pająki biją się ze świnią, to to wykorzystam i sam je też uderzę. Okej. Dzięki świnie. Teraz się pozbędę kokona. Biorę.
Okej, to jest drugopoziomowy, w tym są pająki wojownicy, więc z tym nie chcę zadzierać. To jest też drugopoziomowy. Jakby one zyskują poziomy z czasem, a potem jak robi się z nich królowa pająków, to wtedy zamiast poziomu to jakby, jakby to powiedzieć, po prostu nie ma tego kokonu, tylko jest ta królowa i potem się zmienia w jednopoziomowy i tak to się rozmnaża. Jakby ma w taki sposób sens jakby, chyba, nie wiem. Po prostu to się rozmnaża przez tą królową. Okej, jest jednopoziomowy, więc mogę się na niego rzucić. Okej, świnia mi pomoże, to dobrze. Okej. Okej, to jest ten pająk wojownik. Z nim nie chcę zadzierać, bo on ma takie skok. Ten skok y, jest ciężko uniknąć. Nie wiem, czy jest sens kontynuować się z nim bić, bo ich jest tu dość dużo, ja jestem sam, bo świnia poszła się schować. Więc pozbieram trochę rzeczy i będę się wracał powoli. Bo, bo powinien przejść tędy. Pozbieram trochę kwiatków. Z tego co wiem, powinienem sobie jeszcze zrobić hełm futbolowy z świńskiej skóry. A będę mógł ją pozyskać przy tych, e, wiecie czego, przy Toadstone'ie. To brutalny widok, ale no. Ja się nie zmarnuję. Dobra, jak chce się ze mną bić, to go zabiję. Tego pająka. Drugi. Nie wiem, czy ja w ogóle mogę stąd, stąd wrócić tam. O! Mandragora, one są dość rzadkie, więc je na razie zostawię. Tutaj, gdzie jest. Przyda się później.
Okej. Noc przetrwana, możemy iść dalej. Wróć, wracając do domu. Do bazy. O kurczę. Okej. Jest koń maszynowy. Przyda mi się z nim zawalczyć, więc spróbuję. Jego jest trochę ciężko uniknąć. Z niego będę mógł sobie zrobić lodówkę. Widzowie, robię to. Epicka walka, na którą wszyscy czekali. Czyli jeden koleś, który mnie ogląda. Prawie. Ała. Damy radę. Mam kwiatki. Jest! Jest, jest, jest. Widzowie, wygraliśmy. Absolutne kino. Jeszcze sobie upoluję motylka. Okej. Uff. Nieźle. Ciekawostka, ten koleś nazywa się Maxwell i on mnie tutaj uwięził. Taka jest fabuła. Ale to wszystko jego wina. E, dobra, muszę wracać do bazy. Mapa pokazuje, że jestem dość blisko.
A na razie, póki nie ma lata, to będę ten przy królu świń, bo bezpieczniej tam jest. Jak będzie lato, to się przeniosę. O, ci goście robią ten e, poroża później w zimę. I z tego poroża to jakby jest klucz do walki z bossem, która jest dość, dość dobra. Okej, jest w bazie. Więc teraz ten odłożę te rzeczy, co tutaj mam. Widzę, że powinien trochę trawy nazbierać. A to, co tutaj zrobiłem, to na razie nieważne. Kurczę, nie jesteśmy jeszcze na namiot niestety. Co tu jeszcze jest? O. Zrobię to sobie. A nie, czekaj, stać mnie jednak namiot, na namiot, bo mam tutaj springi. Tylko potrzebuję ten lepszej maszyny, więc to wezmę tak. Marmur zostawię tutaj, bo to coś innego niż zapolerowany kamień. To tutaj położę. Zostawię sobie namiot tutaj. Dlaczego nie będę używał tak często, bo nie chcę, żeby mi się popsuł. Ale ten, dobrze go mieć. Zrobię sobie młotek. Definitywnie będę musiał pozbierać trochę trawy. To będę sobie przy, przy sobie nosił jako leczenie. Linę sobie zostawię. Okej, noc. I teraz sobie coś tutaj ugotuję. Czemu ja tak chciałem złoto dać? Misklik. Okej. Dobrze. Wydaje się być wszystko w porządku. Teraz ten, jak to zrobić lodówkę. Okej. Kamień. Taki pyk.
Proszę bardzo, jest lodówka. Teraz mogę trzymać jedzenie tutaj. Czy mam tutaj jakieś jedzenie? Nie mam żadnego jedzenia. Odłożę to sobie. Tu. To tu. To tu. Niestety nie będzie mi to trzymać go świeżego na wieczność, ale na pewno no zdecydowanie dłużej, co jest dobrą wieścią. I dlatego ludzie lubią króla. Zrobiliśmy właśnie interes. Ja dałem mu stare śmieci, a on mi dał złoto. Dobry kolega. Ten idę pozbierać trawę. Sprawdzę, czy w ogóle pomiędzy tymi dwoma miejscami jest przejście, czy tylko wormhole'a mogę używać. Okej, kwiatki. Wezmę sobie kwiatki. A tylko wormhole'a mogę używać, żeby tu przejść chyba. Albo tratwę? Może jest jakieś przejście? Zobaczę. Pewnie da się to jakoś okrążyć. Na razie tą trawę u króla świń sobie zostawiam na później, na wszelki wypadek. Gdybym naprawdę jej potrzebował. Dlatego jej od razu nie zbieram. Przydałoby się trochę jedzenia. O, jest wejście pod, do podziemia, to dobrze. Widzę, że tutaj jest dużo żab. No to może być problem. Ale mógłbym tu zwabić jakiegoś bossa albo coś. Bossów najlepiej zwabiać do miejsca, gdzie jest dużo zwykłych przeciwników, bo mogą zacząć się bić. Definitywnie za dużo to jest żab. O, jest wormhole jakiś. Ale na razie nie chcę go sprawdzać. O mój Boże, ile tu żab. To by było w stanie zabić jakiegoś bossa na bank. A wiem, bo już raz takie coś zrobiłem. Jak grałem samemu. Pozwólcie, że ukradnę trochę jedzenia. Okej. Tego będę mógł zabić chyba. A, żaby go atakują. Postaram się z tego uszczknąć trochę mięsa. Chodź, żaba, chodź, żaba, chodź, żaba, chodź, żaba. Dzięki. Okej, ostrożnie. Żeby mnie nie trafiły. Dzięki. Łatwo. Gdzie opór?
Okej, tędy tam nie przejdę. Może po drugiej stronie. Okej, żaby się schowały. Dobrze. Może będę mógł sprawdzić tą wormhole'a. Skąd on idzie? Okej, jest stoliczek nakrył się. Ta, to przejście z początku. Okej, teraz zobaczę na mapie, gdzie jest ten... Gdzie jest... Okej, tu jest touchstone, więc będę mógł tam pójść i użyć młotka. Zostawię sobie trochę tych yy, jagód. Może ten... Przydadzą mi się w zimę. A trawy nigdy za wiele. Okej, to są fretki. Lepiej stąd pójdę, bo mam dużo jedze- jedzenia na sobie. Okej, noc. Teraz tutaj podpalę drzewko. Okej. Już jesteśmy blisko widzowie. Albo widzu. Nie wiem, czy dwie osoby mnie oglądają? Mam nadzieję. Okej. Jest e, to. Jak mówiłem, nie może się marnować. I teraz pozostaje mi chyba tylko wrócić do domu i się zająć rzeczami domowymi. Bo raczej do bazy i bazowymi rzeczami. Jeszcze tutaj trochę popatrzę, pozwiedzam terenu, jak w pierwszym odcinku. Lepiej nie iść.
Zobaczę, czy nie ma jakiegoś obejścia na pustynię. Bo wydaje się, by mogło coś tam być. O kurczę, masło. Jak widzicie, jest dobre. Nie ma. Poprzechodzę tutaj jeszcze, poszukam czegoś ciekawego i wrócę do bazy. Mięso. A, czekaj, czemu mam tutaj jedne kwiatki? Czemu ich nie zjadłem wcześniej? Dobra, to ja się już wrócę. O kurczę, Chester. Bardzo dobry znak. Jak słyszycie, już idzie. Nadchodzi. Jest Chester. To taki koleżka, który kosi za mnie rzeczy. Będzie bardzo przydatny w bazie. Jak będę przechodzić na tą drugą bazę. Się przyda. Bardzo się przyda. Dobry Chester jest jak brat, którego nie mam. Zobaczymy, czy jestem mistrzem kuchni, czy będę musiał oddać fartucha. Okej, Chester tutaj zostań. Lecz Chester. Okej. Dobrze, że mam kulki. Bo są dobre. I chyba Woody lubi kulki, z tego co pamiętam. Za drugi pozytyw. Nie wiem, czy to nie było jego ulubione jedzenie, czy nie. Ale zobaczymy.
Okej, idealnie, trzeci garnek. Bo przekładam rzeczy z jednej skrzynki do drugiej. Albo zobaczcie, czy nie mogę sobie zrobić tego kasku futbolowego. I bym go sobie zostawił na wszelki wypadek. A linę do tego potrzebuję. Mam linę akurat, to dobrze. Nie muszę używać trawy. Mam dwa. Zostawię je sobie w ekwipunku na razie, bo mam dużo miejsca w ekwipunku, a nie chcę, żeby mi się popsuły. Na byle kim, jak jakimś pająku albo czymś takim. I podziękuję wam za oglądanie, bo już skończyły się dni na dzisiaj. Nie chcę, żeby był za długi odcinek. Miłego dnia i trzymajcie się, widzowie.